Czy wiesz, że przewlekły stan zapalny w Twoim organizmie może być odpowiedzialny za Twoje ciągłe zmęczenie, bóle stawów i tę nieustającą mgłę w głowie? A co jeśli powiem Ci, że istnieją trzy proste napary, które mogą naturalnie zmniejszyć ten stan zapalny i przywrócić Ci energię, którą straciłeś lata temu? Nazywam się dr Anna Zdrowie i jestem lekarzem internistą z ponad 15 latami doświadczenia klinicznego. Przez te wszystkie lata przyjęłam tysiące pacjentów zmagających się z przewlekłym stanem zapalnym i dzisiaj chcę podzielić się z Wami wiedzą, która zmieniła życie wielu moich pacjentów. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, gorąco polecam nacisnąć ten przycisk subskrypcji i włączyć dzwonek, aby nigdy nie przegapić kolejnej porady zdrowotnej stworzonej specjalnie dla Ciebie. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw like i napisz w komentarzach swoje pytania oraz sugestie na kolejne filmy. Czytam każdy komentarz i dzięki temu mogę tworzyć więcej filmów i pomagać większej liczbie osób takich jak Ty. Zanim przejdę do tych trzech cudownych naparów, muszę Wam opowiedzieć o pani Marii, 67-letniej emerytowanej nauczycielce, która przyszła do mojego gabinetu rok temu. Maria była kobietą pełną życia, która przez całe swoje zawodowe życie poświęcała się edukacji dzieci. Kochała podróże, pracę w ogrodzie i spędzanie czasu z wnukami, ale kiedy się do mnie zgłosiła, była cieniem samej siebie. Maria opisywała, że od jakichś 3 lat czuła się coraz gorzej. Mówiła mi, że budzi się rano równie zmęczona jak wtedy, gdy kładzie się spać. Jej stawy, szczególnie kolana i dłonie, bolały ją nieustannie. Nie była to potworny ból, ale taki ciągły, tępy dyskomfort, który nigdy nie znikał. Co gorsza, zauważyła, że jej pamięć zaczęła szwankować. Zapominała imion swoich uczniów, z którymi pracowała przez lata, gubiła klucze, zapominała, po co weszła do pokoju. Przeprowadziłam szereg badań. Jej podstawowe parametry były w normie, ale kiedy zbadaliśmy markery stanu zapalnego, odpowiedź była jasna. Białko C reaktywne było podwyższone, podobnie jak inne wskaźniki wskazujące na przewlekły stan zapalny w organizmie. Maria nie miała żadnej ostrej infekcji, żadnej poważnej choroby autoimmunologicznej. To był klasyczny przypadek przewlekłego, niskopoziomowego stanu zapalnego, który powoli, ale systematycznie niszczył jej jakość życia. Stan zapalny w organizmie to jak pożar, który nigdy nie został całkowicie ugaszony. Normalnie, gdy zranisz się lub złapiesz infekcję, twój układ odpornościowy uruchamia reakcję zapalną, aby zwalczyć zagrożenie i naprawić uszkodzenie. To naturalna i konieczna odpowiedź. Problem zaczyna się wtedy, gdy ten stan zapalny staje się przewlekły, gdy twój organizm pozostaje w stanie ciągłej gotowości bojowej, atakując sam siebie. Ten przewlekły stan zapalny nie jest jak ostry ból czy wysoka gorączka. Jest subtelny, podstępny.
Można go porównać do cichego alarmu, który ciągle brzęczy w tle, wyczerpując twoje rezerwy energii. I właśnie dlatego tak wielu ludzi jak Maria żyje latami, nie zdając sobie sprawy, że ich chroniczne zmęczenie, bóle i problemy kognitywne mają wspólną przyczynę. Co więc powoduje ten przewlekły stan zapalny? Czynników jest wiele. Dieta bogata w przetworzoną żywność, cukier i tłuszcze trans. Przewlekły stres, który utrzymuje twój organizm w ciągłym stanie mobilizacji. Brak snu, który nie pozwala twojemu ciału na regenerację. Siedzący tryb życia, który spowalnia metabolizm i osłabia układ odpornościowy. Narażenie na toksyny środowiskowe. A także, co szczególnie ważne dla osób po 60, naturalne procesy starzenia się, które sprawiają, że nasz organizm staje się bardziej podatny na stan zapalny. W przypadku Marii wszystkie te czynniki się połączyły. Po przejściu na emeryturę przestała się regularnie ruszać. Jej dieta stała się mniej urozmaicona, więcej było w niej gotowych posiłków. Przeszła przez trudny okres, kiedy zmarł jej mąż, co wywołało przewlekły stres. I tak, rok po roku, stan zapalny w jej organizmie narastał jak śnieg na dachu zimą. Jeśli nadal oglądasz i te informacje są dla ciebie przydatne, zostaw jeden w komentarzach, aby pokazać, że jesteś ze mną. Kiedy zaczęłam tłumaczyć Marii jej sytuację, widziałam w jej oczach mieszankę ulgi i niepokoju. Ulgi, bo wreszcie ktoś nazwał to, co czuła i pokazał, że to nie jest tylko w jej głowie. Niepokoju, bo zastanawiała się, czy da się to jeszcze naprawić. I właśnie wtedy zaczęłam opowiadać jej o trzech naparach, które mogą naturalnie pomóc w walce z przewlekłym stanem zapalnym. Pierwszy napar, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to napar z kurkumy. Kurkuma, ta złota przyprawa, którą wielu z Was zna z kuchni, jest jednym z najsilniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych, jakie znamy. Główny składnik aktywny kurkumy to kurkumina, związek, który badacze studiują od dziesięcioleci właśnie ze względu na jego właściwości przeciwzapalne. Jak działa kurkumina? W Twoim organizmie istnieją specjalne cząsteczki zwane cytokinami prozapalnymi. To one są odpowiedzialne za utrzymywanie reakcji zapalnej. Kurkumina ma zdolność hamowania produkcji tych cytokin, a jednocześnie wzmacnia produkcję cytokin przeciwzapalnych. To tak, jakby kurkumina mówiła Twojemu układowi odpornościowemu: uspokój się, nie musisz już tak intensywnie atakować. Ale to nie wszystko. Kurkumina działa również jako silny przeciwutleniacz. Stan zapalny w organizmie wiąże się z tak zwanym stresem oksydacyjnym, czyli nadmiarem wolnych rodników, które uszkadzają Twoje komórki. Kurkumina neutralizuje te wolne rodniki, chroniąc Twoje komórki przed uszkodzeniem. Opowiem Wam teraz o panu Januszu, 70-letnim byłym kierowcy ciężarówki, który przyszedł do mnie z poważnymi problemami ze stawami. Janusz przez większość swojego życia zawodowego spędził za kierownicą, co oznaczało długie godziny siedzenia, nieregularny tryb życia i dietę opartą głównie na fast foodach. Kiedy przeszedł na emeryturę, liczył, że wreszcie będzie mógł się cieszyć życiem, podróżować z żoną, majsterkować w swoim warsztacie.
Zamiast tego jego kolana bolały go tak bardzo, że ledwo mógł wejść po schodach. Ramiona były sztywne, a ręce tak bolały go rano, że nie mógł nawet odkręcić słoika z dżemem. Janusz był człowiekiem dumnym, który nigdy nie lubił skarżyć się na swoje dolegliwości. Ale kiedy przyszedł do mnie, widziałam w jego oczach frustrację i smutek. Mówił mi, że czuje się jak stary człowiek, chociaż w głowie nadal czuje się na 40 lat. Po zbadaniu Janusza było jasne, że ma do czynienia z rozległym stanem zapalnym w stawach. Powiedziałam mu o kurkumie i zaproponowałam, żeby każdego dnia pił napar z kurkumy. Był sceptyczny, jak wielu moich pacjentów. Jak taka zwykła przyprawa może pomóc na coś, z czym nie poradziły sobie mocniejsze środki przeciwbólowe? Ale Janusz był też zdeterminowany. Chciał poczuć się lepiej, chciał wrócić do życia, więc zgodził się spróbować. Nauczyłam go, jak przygotować napar z kurkumy. To bardzo proste. Bierzesz jedną łyżeczkę świeżo zmielonej kurkumy, dodajesz szczyptę czarnego pieprzu, co zwiększa wchłanianie kurkuminy nawet do 2000% i zaparzasz to w szklanece gorącej wody przez 10 minut. Możesz dodać trochę miodu lub cytryny dla smaku. Janusz zaczął pić ten napar codziennie rano. Pierwsze 2 tygodnie nie zauważył wielkiej różnicy i zaczynał tracić nadzieję. Ale pouczyłam go, że naturalne metody potrzebują czasu, że jego organizm potrzebuje czasu, aby się zregenerować. I rzeczywiście, po około 3 tygodniach Janusz zaczął zauważać zmiany. Najpierw zauważył, że rano jego ręce są mniej sztywne. Potem, że może wejść po schodach z mniejszym bólem. Po 2 miesiącach codziennego picia naparu z kurkumy, Janusz wrócił do mojego gabinetu z uśmiechem na twarzy. Powiedział mi, że czuje się jak nowonarodzony. Ból nie zniknął całkowicie, ale zmniejszył się o tyle, że mógł wrócić do normalnego funkcjonowania. Znowu mógł pracować w swoim warsztacie, znowu mógł chodzić na spacery z żoną. Ale jeśli myślisz, że kurkuma to wszystko, czekaj, aż usłyszysz o drugim naparze. Drugi napar, który chcę wam dzisiaj przedstawić, to napar z imbiru. Imbir to kolejna złota przyprawa, która od wieków była używana w medycynie tradycyjnej. A teraz współczesna nauka potwierdza to, co intuicyjnie wiedzieli nasi przodkowie. Imbir jest potężnym środkiem przeciwzapalnym i przeciwbólowym. Główne substancje aktywne w imbirze to gingerole i shogaole. Te związki działają podobnie do leków przeciwzapalnych, ale bez ich skutków ubocznych. Hamują one produkcję enzymów i cytokin odpowiedzialnych za reakcje zapalne w organizmie. Badania pokazują, że imbir może być szczególnie skuteczny w przypadku stanów zapalnych stawów, ale również pomaga w zmniejszeniu stanów zapalnych w całym organizmie. Co więcej, imbir ma również właściwości przeciwbólowe. Działa na receptory bólu w sposób podobny do niektórych leków przeciwbólowych, ale bez ryzyka uzależnienia czy uszkodzenia żołądka. Dla osób, które przez lata przyjmowały niesteroidowe leki przeciwzapalne i borykają się z ich skutkami ubocznymi, imbir może być prawdziwym wybawcą. Ale imbir robi znacznie więcej. Poprawia krążenie krwi, co jest niezwykle ważne dla zdrowia stawów.
Lepsze krążenie oznacza lepsze dostarczanie składników odżywczych do chrząstek i lepsze usuwanie produktów przemiany materii, które mogą nasilać stan zapalny. Imbir również wspiera trawienie, co może brzmieć niepowiązane ze stanem zapalnym, ale zdrowy układ pokarmowy jest kluczowy dla kontroli stanu zapalnego w całym organizmie. Pozwólcie, że opowiem Wam teraz o pani Zofii, 64-letniej byłej pielęgniarce. Zofia spędziła całe swoje życie zawodowe, dbając o innych. Pracowała na intensywnej terapii, gdzie stres był nieodłącznym elementem każdego dnia pracy. Kiedy przyszła do mnie, cierpiała na przewlekłe bóle głowy, migreny, problemy trawienne i ogólne uczucie słabości. Zofia była kobietą niezwykle zdyscyplinowaną. Regularnie chodziła na spacery, starała się dobrze odżywiać, ale mimo to czuła się coraz gorzej. Badania wykazały podwyższone markery stanu zapalnego, a także pewne nieprawidłowości w funkcjonowaniu jej układu trawiennego. Zofia przyznała mi, że lata pracy na zmiany, stres i nieregularne posiłki prawdopodobnie zniszczyły jej zdrowie bardziej, niż się spodziewała. Zaproponowałam Zofii włączenie do jej codziennej rutyny naparu z imbiru. Zofia była otwarta na naturalne metody, więc chętnie zgodziła się spróbować. Pokazałam jej, jak przygotować napar. Obierz kawałek świeżego imbiru wielkości kciuka, pokrój go na cienkie plasterki, zalej gorącą wodą i pozwól zaparzać się przez 15 minut. Możesz dodać miód i cytrynę dla smaku i dodatkowych właściwości przeciwzapalnych. Zofia zaczęła pić ten napar 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Już po pierwszym tygodniu zauważyła poprawę w trawieniu. Jej wzdęcia zmniejszyły się, przestała odczuwać dyskomfort po posiłkach. Po 3 tygodniach jej bóle głowy stały się rzadsze i mniej intensywne. A po 2 miesiącach Zofia powiedziała mi coś, co zostało mi w pamięci do dzisiaj. Powiedziała: czuję, że odzyskuję kontrolę nad swoim ciałem. To było niezwykle ważne dla Zofii, która przez całe życie dbała o innych, a teraz wreszcie mogła skutecznie zadbać o siebie. Napar z imbiru stał się dla niej rytuałem, chwilą w ciągu dnia, kiedy świadomie robiła coś dla swojego zdrowia. I to nie była tylko psychologia, chociaż ta również ma znaczenie. Jej kolejne badania wykazały znaczące zmniejszenie markerów stanu zapalnego. Ale czeka nas jeszcze trzeci napar. I ten może być najbardziej zaskakujący ze wszystkich. Trzeci napar, który zmienił życie wielu moich pacjentów, to napar z zielonej herbaty. Wiem, co teraz myślicie. Zielona herbata? To nic nowego. Ale pozwólcie, że wyjaśnię wam, dlaczego zielona herbata, szczególnie w kontekście walki ze stanem zapalnym, jest tak wyjątkowa. Zielona herbata zawiera potężne związki zwane katechinami, a najważniejszym z nich jest epigalokatechina trójgalusian, znany jako EGCG. Ten związek jest jednym z najsilniejszych przeciwutleniaczy znanych nauce. EGCG nie tylko neutralizuje wolne rodniki, ale również bezpośrednio hamuje szlaki zapalne w organizmie.
Co to oznacza w praktyce? EGCG zmniejsza produkcję cytokin prozapalnych, tych samych molekuł, o których mówiłam wcześniej. Jednocześnie aktywuje pewne geny i szlaki metaboliczne, które mają właściwości przeciwzapalne. To jakby EGCG działało na wielu frontach jednocześnie, atakując stan zapalny z różnych stron. Ale zielona herbata robi znacznie więcej. Poprawia funkcję mózgu, chroniąc neurony przed uszkodzeniem przez stan zapalny. Wiele osób borykających się z przewlekłym stanem zapalnym skarży się na mgłę mózgową, problemy z koncentracją i pamięcią. Zielona herbata może pomóc w poprawie tych funkcji kognitywnych. Zielona herbata wspiera również zdrowie serca i naczyń krwionośnych. Stan zapalny jest jednym z głównych czynników ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Zmniejszając stan zapalny w ścianach naczyń krwionośnych, zielona herbata pomaga chronić przed miażdżycą, wysokim ciśnieniem krwi i innymi problemami sercowymi. Opowiem Wam teraz o panu Andrzeju, 72-letnim emerytowanym urzędniku państwowym. Andrzej przez całe życie był człowiekiem precyzyjnym, zorganizowanym, który dbał o szczegóły. Po przejściu na emeryturę planował podróżować, czytać wszystkie książki, na które nigdy nie miał czasu i cieszyć się czasem z dziećmi i wnukami. Ale zamiast tego Andrzej zaczął zauważać niepokojące zmiany. Jego pamięć zaczęła szwankować. Nie były to poważne problemy, ale wystarczające, aby go niepokoić. Zapominał, gdzie położył okulary, gubił wątek podczas rozmów, musiał czytać te same akapity w książkach kilka razy, zanim do niego dotarły. Co gorsza, czuł się ciągle zmęczony i miał wrażenie, że jego myślenie jest spowolnione. Kiedy Andrzej przyszedł do mnie, był przerażony, że to może być początek demencji. Przeprowadziliśmy serię badań neurologicznych i kognitywnych. Dobra wiadomość była taka, że nie było żadnych oznak demencji czy choroby Alzheimera. Zła wiadomość była taka, że Andrzej miał wysoki poziom markerów stanu zapalnego, a jego funkcje kognitywne były rzeczywiście osłabione. Wyjaśniłam Andrzejowi, że przewlekły stan zapalny może wpływać na mózg, powodując dokładnie takie symptomy, jakie on doświadczał. Stan zapalny w mózgu, zwany neuroinflamacją, może zakłócać komunikację między neuronami, wpływać na nastrój, pamięć i zdolności poznawcze. Ale dobra wiadomość była taka, że to można odwrócić. Zaproponowałam Andrzejowi, aby zaczął pić zieloną herbatę codziennie. Nie tylko jedną filiżankę, ale 3 do 4 filiżanek dziennie, rozłożonych przez cały dzień. Andrzej był sceptyczny, ale też desperacki. Nie chciał stracić swojego umysłu, więc był gotów spróbować wszystkiego. Nauczyłam go, jak prawidłowo parzyć zieloną herbatę, co jest ważniejsze, niż mogłoby się wydawać. Woda nie powinna być wrząca, bo to niszczy delikatne katechiny. Optymalna temperatura to około 70 do 80 stopni Celsjusza. Czas parzenia to 2 do 3 minut. I najlepiej jest używać liściastej zielonej herbaty, a nie herbaty w torebkach, która często jest gorszej jakości. Andrzej zaczął swoją nową rutynę. Pił pierwszą filiżankę zielonej herbaty rano, zaraz po śniadaniu. Drugą przed południem, trzecią po południu i czwartą wczesnym wieczorem.
Lubię zalecać picie ostatniej filiżanki nie później niż około godziny 17, żeby kofeina nie zakłócała snu. Pierwsze tygodnie nie przyniosły dramatycznych zmian, ale Andrzej zauważył, że czuje się nieco bardziej rozbudzony, nieco wyraźniej myśli. Po miesiącu powiedział mi, że jego koncentracja się poprawiła. Mógł czytać książki bez konieczności wielokrotnego powrotu do tych samych fragmentów. Po 2 miesiącach jego pamięć zaczęła się poprawiać. Przestał gubić rzeczy tak często. Ale najbardziej wzruszającym momentem było, kiedy po 3 miesiącach Andrzej przyszedł do mojego gabinetu z promieniującym uśmiechem. Powiedział mi, że poprzedniego wieczoru grał z wnukami w grę pamięciową i wygrał. To może się wydawać drobnostką, ale dla Andrzeja to był dowód, że jego mózg znowu działa jak należy. Ponowne badanie markerów stanu zapalnego wykazało znaczące ich obniżenie. Jeśli dotarłeś aż tutaj i te informacje są dla Ciebie wartościowe, zostaw w komentarzach 1, aby pokazać, że jesteś ze mną i że te historie Cię inspirują. Teraz, kiedy już znasz te 3 napary, chcę Wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Te napary nie są cudownym lekarstwem, które rozwiąże wszystkie problemy zdrowotne jednym zamachem. To nie jest magia. To jest wsparcie dla Twojego organizmu, sposób na dostarczenie mu naturalnych substancji, które pomagają mu walczyć ze stanem zapalnym. Ale aby te napary naprawdę działały, muszą być częścią szerszej strategii. Maria, Janusz, Zofia i Andrzej nie tylko pili te napary. Wszyscy oni wprowadzili również inne zmiany w swoim życiu i to właśnie połączenie tych działań dało tak spektakularne rezultaty. Maria zaczęła więcej się ruszać. Nie chodziło o intensywne ćwiczenia na siłowni. Zaczęła od prostych spacerów, potem dodała łagodną jogę i pływanie. Ruch jest jednym z najsilniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych. Kiedy się ruszasz, twoje mięśnie wydzielają substancje zwane miokinami, które mają właściwości przeciwzapalne. Janusz zmienił swoją dietę. Zaczął jeść więcej warzyw, owoców, pełnoziarnistych produktów zbożowych, ryb bogatych w kwasy omega-3. Zmniejszył ilość przetworzonej żywności, cukru i czerwonego mięsa. Dieta przeciwzapalna jest kluczowa, bo wszystko, co jesz, ma bezpośredni wpływ na poziom stanu zapalnego w twoim organizmie. Zofia poprawiła swoją higienę snu. Zaczęła kłaść się spać o stałej godzinie, stworzyła w sypialni środowisko sprzyjające odpoczynkowi, ograniczyła używanie ekranów przed snem. Sen to czas, kiedy twój organizm się regeneruje, naprawia uszkodzenia i reguluje układ odpornościowy. Brak snu dramatycznie zwiększa stan zapalny. Andrzej nauczył się technik zarządzania stresem. Zaczął medytować, praktykować głębokie oddychanie, spędzać więcej czasu na świeżym powietrzu. Przewlekły stres jest jednym z najsilniejszych czynników wywołujących stan zapalny w organizmie. Kiedy jesteś zestresowany, twój organizm produkuje kortyzol, który w krótkim czasie jest pomocny, ale przewlekle podwyższony poziom kortyzolu napędza reakcje zapalne.
Chcę teraz podzielić się z Wami praktycznymi wskazówkami, jak możecie wprowadzić te trzy napary do swojego codziennego życia w sposób, który naprawdę przyniesie rezultaty. Po pierwsze, konsystencja jest kluczem. Te napary nie zadziałają, jeśli wypijesz je raz czy dwa razy. Musisz pić je regularnie, codziennie, przez co najmniej 8 do 12 tygodni, zanim zauważysz znaczące zmiany. To nie jest szybkie rozwiązanie. To inwestycja w Twoje długoterminowe zdrowie. Po drugie, jakość ma znaczenie. Używaj świeżych, wysokiej jakości składników. W przypadku kurkumy i imbiru, jeśli możesz, wybieraj świeże korzenie zamiast proszku. W przypadku zielonej herbaty, wybieraj liściastą herbatę dobrej jakości, a nie tanie torebki. To nie musi być drogie, ale powinno być dobre. Po trzecie, rotacja. Możesz rotować te napary w ciągu dnia. Na przykład, możesz zacząć dzień od naparu z kurkumy, wypić zieloną herbatę przed południem, napar z imbiru po południu i kolejną filiżankę zielonej herbaty wczesnym wieczorem. W ten sposób dostarczasz swojemu organizmowi różnorodne substancje przeciwzapalne przez cały dzień. Po czwarte, personalizacja. Słuchaj swojego ciała. Niektórzy ludzie źle reagują na kofeinę w zielonej herbacie. Jeśli tak jest w Twoim przypadku, możesz pić mniej zielonej herbaty lub wybierać odmiany o niższej zawartości kofeiny. Niektórzy ludzie mogą mieć wrażliwy żołądek na imbir. Jeśli tak jest, zacznij od mniejszych ilości i stopniowo zwiększaj. Po piąte, wzmocnienie działania. Pamiętaj o czarnym pieprzu w naparze z kurkumy, to naprawdę robi różnicę w przyswajaniu kurkuminy. Możesz dodawać do swoich naparów inne składniki o właściwościach przeciwzapalnych, takie jak cynamon, który sam w sobie jest potężnym środkiem przeciwzapalnym, czy miód manuka, który ma właściwości przeciwbakteryjne i przeciwzapalne. Teraz chcę poruszyć coś bardzo ważnego, o czym często się nie mówi. Te napary są bezpieczne dla większości ludzi, ale są pewne sytuacje, w których powinieneś być ostrożny lub skonsultować się z lekarzem przed ich regularnym stosowaniem. Jeśli przyjmujesz leki rozrzedzające krew, takie jak warfaryna czy aspiryna, powinieneś skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem regularnego picia naparu z kurkumy lub imbiru, ponieważ oba te korzenie mają naturalne właściwości rozrzedzające krew i mogą wzmacniać działanie tych leków. Jeśli masz kamienie żółciowe lub problemy z pęcherzykiem żółciowym, powinieneś być ostrożny z kurkumą, ponieważ może ona stymulować produkcję żółci, co w niektórych przypadkach może nasilać objawy. Jeśli masz niskie ciśnienie krwi, powinieneś monitorować je, kiedy zaczynasz regularnie pić te napary, szczególnie imbir i zieloną herbatę, ponieważ mogą one dodatkowo obniżać ciśnienie krwi. Jeśli jesteś w ciąży lub karmisz piersią, powinieneś skonsultować się z lekarzem przed regularnym stosowaniem dużych ilości tych naparów, szczególnie kurkumy i imbiru. Jeśli masz zaplanowany zabieg chirurgiczny, powinieneś przerwać picie naparu z kurkumy i imbiru co najmniej 2 tygodnie przed operacją ze względu na ich właściwości rozrzedzające krew. Teraz pozwólcie, że wrócę do historii Marii, z którą zaczęłam ten film.
Kiedy Maria zaczęła pić te trzy napary regularnie, łącząc je ze zmianami w stylu życia, o których mówiłam, jej życie się całkowicie odmieniło. Po 6 miesiącach przyszła do mojego gabinetu na kontrolę i nie mogłam uwierzyć w to, co widziałam. Maria wyglądała 10 lat młodziej. Jej oczy błyszczały, miała energię i entuzjazm, których nie widziałam podczas naszego pierwszego spotkania. Opowiadała mi z ekscytacją, że znowu pracuje w ogrodzie, że znowu podróżuje z przyjaciółmi, że znowu może bawić się z wnukami bez ciągłego uczucia zmęczenia. Jej badania były równie imponujące. Markery stanu zapalnego spadły prawie do normy. Powiedziała mi coś, co głęboko mnie poruszyło. Powiedziała: czuję, że odzyskałam siebie. Przez te lata stopniowo traciłam siebie, nie zdając sobie z tego sprawy. A teraz wróciłam. I to właśnie chcę, żebyście zrozumieli. Przewlekły stan zapalny kradnie was samych sobie. Powoli, niepostrzeżenie odbiera wam energię, radość, zdolność do robienia rzeczy, które kochacie. Ale nie musicie się z tym godzić. Macie moc, aby to zmienić. Te trzy napary, kurkuma, imbir, zielona herbata, nie są magicznymi eliksirami, ale są potężnymi narzędziami, które natura nam dała. W połączeniu ze zdrowymi zmianami w stylu życia mogą naprawdę odmienić twoje zdrowie i jakość życia. Chcę, żebyście zrozumieli, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć dbać o siebie. Maria miała 67 lat, kiedy do mnie przyszła. Janusz 70. Zofia 64. Andrzej 72. Wszyscy oni udowodnili, że można odwrócić bieg zdarzeń, że można poczuć się lepiej, zdrowiej, silniej, niezależnie od wieku. Ale żeby to się stało, musicie działać. Nie wystarczy tylko wiedzieć o tych naparach. Musicie je włączyć do swojego życia. Musicie być konsekwentni. Musicie być cierpliwi. I musicie wierzyć, że wasza inwestycja w zdrowie się opłaci, bo się opłaci. Chcę również, żebyście zrozumieli, że droga do zdrowia to nie jest prosta linia. Będą dobre dni i gorsze dni. Będą momenty, kiedy poczujecie poprawę i momenty, kiedy będziecie się zastanawiać, czy to w ogóle działa. To normalne. Wasz organizm potrzebuje czasu, aby się zregenerować, aby naprawić lata uszkodzeń spowodowanych przez przewlekły stan zapalny. Janusz powiedział mi kiedyś coś mądrego. Powiedział: przez 30 lat niszczyłem swoje zdrowie. Nie mogę oczekiwać, że wszystko naprawi się w 3 tygodnie. Ta perspektywa pomogła mu być cierpliwym i konsekwentnym. I przyniosło to rezultaty. Teraz chcę, żebyście wzięli głęboki oddech i pomyśleli o swojej przyszłości. Jak chcecie się czuć za rok? Za 5 lat? Chcecie nadal zmagać się z chronicznym zmęczeniem, bólem, mgłą mózgową? Czy chcecie czuć się energiczni, silni, gotowi na wszystko, co życie przyniesie?
Wybór należy do Was. Możecie kontynuować robienie tego, co robicie teraz i oczekiwać innych rezultatów. Albo możecie zdecydować się na zmianę. Możecie zacząć od czegoś tak prostego jak 3 napary dziennie i zobaczyć, dokąd Was to zaprowadzi. Chcę też, żebyście pamiętali, że nie jesteście sami w tej podróży. Jako wasza lekarka jestem tutaj, aby was wspierać, ale również społeczność osób, które oglądają ten kanał, które stoją przed podobnymi wyzwaniami, które również chcą czuć się lepiej, jest tutaj dla was. Dlatego tak ważne jest, żebyście dzielili się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Kiedy zaczynacie pić te napary, piszcie mi, jak się czujecie. Kiedy zauważycie pierwsze zmiany, dajcie mi znać. Kiedy będziecie mieli pytania lub wątpliwości, pytajcie. Ta społeczność może być nieocenionym źródłem wsparcia i motywacji. I pamiętajcie, że chociaż te napary są potężnymi narzędziami, nie zastępują one profesjonalnej opieki medycznej. Jeśli macie poważne problemy zdrowotne, jeśli przyjmujecie leki, zawsze konsultujcie się z waszym lekarzem przed wprowadzaniem znaczących zmian w diecie czy stylu życia. Moja rola jako lekarza to nie tylko diagnozowanie i leczenie chorób, to również edukowanie, wzmacnianie, dawanie wam narzędzi, które pozwolą wam przejąć kontrolę nad własnym zdrowiem. I to właśnie staram się robić poprzez ten kanał. Każdy film, który tworzę, każda rada, którą daję, pochodzi z mojego głębokiego przekonania, że większość z nas ma w sobie znacznie więcej mocy do wpływania na własne zdrowie, niż nam się wydaje. Nie jesteśmy bezradnymi ofiarami swoich genów czy wieku. Mamy wybór. Mamy wpływ. Przewlekły stan zapalny to poważny problem, który dotyka miliony ludzi. Ale to nie jest wyrok. To wyzwanie, które można podjąć i wygrać. Maria, Janusz, Zofia, Andrzej i setki innych moich pacjentów to dowód na to, że można to zrobić. Więc kiedy skończysz oglądać ten film, zrób sobie przysługę. Idź do kuchni. Przygotuj sobie jeden z tych naparów. Nieważne, który wybierzesz. Usiądź spokojnie, wypij go powoli, świadomie. I powiedz sobie, to jest pierwszy krok na mojej drodze do lepszego zdrowia. A potem jutro zrób to samo. I pojutrze. I za tydzień. Daj swojemu ciału czas, aby odpowiedzieć. Daj sobie szansę, aby poczuć się lepiej. Zasługujesz na to, aby żyć bez ciągłego stanu zapalnego, który podkrada twoją energię i radość życia. Zanim zakończę, chcę was poprosić o coś ważnego. Jeśli ten film był dla was wartościowy, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, jeśli czujesz, że te informacje mogą ci pomóc, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które mogą skorzystać z tych informacji. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz. Regularnie publikuję filmy z praktycznymi poradami zdrowotnymi, opartymi na najnowszej wiedzy medycznej, ale przedstawianymi w sposób przystępny i łatwy do wdrożenia w życie. Włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Napisz w komentarzach, który z tych trzech naparów zamierzasz wypróbować jako pierwszy. Kurkuma? Imbir? Zielona herbata? A może planujesz wypróbować wszystkie trzy? Chcę to wiedzieć. I za jakiś czas wróć i opowiedz mi, jak ci idzie.
Twoja historia może być inspiracją dla kogoś innego, kto właśnie zaczyna swoją podróż do lepszego zdrowia. Pamiętajcie, zdrowie to nie jest cel, który osiągamy raz na zawsze. To codzienna praktyka, seria małych decyzji, które podejmujemy każdego dnia. Każda filiżanka naparu przeciwzapalnego, każdy spacer, każda zdrowa przekąska, każda pełna nocy snu to inwestycja w waszą przyszłość. I chociaż efekty nie są natychmiastowe, są realne. Maria, Janusz, Zofia i Andrzej są tego żywym dowodem. Wasza przyszłość może wyglądać zupełnie inaczej niż wasza teraźniejszość. Ale tylko wtedy, gdy zdecydujecie się działać. Dziękuję Wam za poświęcony czas na obejrzenie tego filmu. Dziękuję za to, że pozwoliliście mi być częścią Waszej podróży zdrowotnej. Pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, aby zacząć dbać o siebie. Nigdy nie jest za późno, aby poczuć się lepiej. Wasza najlepsza wersja siebie nadal czeka na Was. Do zobaczenia w kolejnym filmie. A teraz idźcie i przygotujcie sobie ten napar. Wasza podróż do lepszego zdrowia zaczyna się dzisiaj.